Cześć, tu Jarosław. Minęło dokładnie dwadzieścia osiem dni od zatapiania korzeni, a ten korzeń jeszcze do wczoraj delikatnie, ale to delikatnie się unosił. Także sprawdzimy go dzisiaj, czy, czy będzie. Zobaczymy. Jeszcze delikatnie, delikatnie, ale, ale mógłby być. Dobra, można powiedzieć, że, że ten największy korzeń zatonął. Jeszcze pozostałości śluzowca, także ryby to obskubią. A ja wysypię ten żwirek z tego worka tutaj i, i można uznać, że korzenie, korzenie w pełni, zwłaszcza ten jeden zatopiony. Dzisiaj był taki plan, że przeniosę anubiasy z tej sto dwunastki, ale to jeszcze zobaczymy. Glonojady, gupiki dokańczają śluzowca, także poczekam parę godzin, jak nie do następnego dnia, i zacznę pomału przypinać anubiasy do tych korzeni. Żwirek wysypany, także już worek dociskający korzenia nie będzie, nie będzie szpecić. Anubiasy już przyniesione.
Będę musiał poodczepiać od tych kokosów, bo te kokosy już są rozleciane. Tutaj mam już wyczyszczone pędzelkiem pod bieżącą wodą. Staram się oczyścić z jajek ślimaków, bo jest ich, jest ich trochę, no. Zwłaszcza pod, pod spodnią częścią liści. Także część już mam tutaj przyczepionych w akwarium. W akwarium duży korzeń już w anubiasach. Także wyciągam po kolei i postaram się dzisiaj, może nie wszystkie, ale jakąś część tych anubiasów poprzyczepiać do tych korzeni. Także ja działam i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.